Olu, powiedz, jak oceniasz Dubrownik i ceny w Dubrowniku?
No daj spokój, przerażające ceny są.
Tak
Ceny są po
Ale ty jesteś
wygląda człowiek, którego przeraziły.
prostu przerażające. Naprawdę, nigdy jeszcze nie widziałam, żeby...
Najbardziej naciągające miasto turystów, jakie kiedykolwiek.
I bilety są za drogie.
12 kun za bilet autobusowy.
Tak, to wyszło nam na to, że my po prostu musieliśmy zapłacić tak naprawdę ile? 72 kuny. To jest, no nie wiem ile to jest. Około 40 zł tak naprawdę za przejazd autobusem tylko tak naprawdę.
Tak. Jest po prostu
Za lody
Ale w jedną i w drugą
w
kolejne
stronę?
piekarni 30 bułkę i 4 jakieś bułeczki 30 zł w piekarni.
40 zł, 3, 55 kun. Tak,
33.
Wydaliśmy 33 zł.
33 zł, tak, w piekarni. Za 4 bułeczki i bagietkę taką.
Za bagietkę.
Naciągają, bo ten pałac naprawdę nie był warty nawet połowy tej ceny.
W ogóle, nawet połowy tej ceny nie był. I te wszystkie muzea i tak dalej, tak.
Widzieliśmy takie piękne muzea i rzeczy w podobnej cenie po prostu.
Byliśmy naprawdę w Wenecji, Pałac Dożów i tak się załamałam wtedy, pamiętam, że taką cenę zapłaciliśmy, ale po prostu
I żabciu? I co my taką?
Nie, nie, ja nie chcę, dziękuję.
uważam, że gdyby tam była i nawet droższa cena, to warto za to zapłacić, bo tam są niesamowite wnętrza, bo chodzi o to, że
Ale widziałeś jakie? Fajne, zobacz sobie.
Ale
Zobacz sobie.
ja rozumiem, że tu wszystko zniszczono, musieli odbudowywać, więc tak naprawdę niewiele w tych pałacach zostało, tak?
no
W środku.
Niewiele z tego, co naprawdę było tam na pewno. Był przepych i przepięknie.
Jabłkami. Jedno, a drugie?
Właściwie teraz to oni tak próbowali jakąś wystawę z tego zrobić, ale to są zwykłe budynki, gdzie nazbierali różnych, powiedzmy, no nie wiem, okazów, nie wiem czego tam.
Morelami. Z budyniem.
No dla mnie no to starych jakichś rzeczy, tak? Ale to nie są te prawdziwe rzeczy, które były rzeczywiście w tym budynku.
Nie? Takie
Właśnie to jest straszne, bo jak się jedzie do Czech, to jak się ogląda zamek, to się widzi
Co? Tak. Nie było ci gorąco?
tak, jedziecie na Frydland i po prostu macie super zwiedzanie.
dokładny wystrój. Tak. Możecie się przenieść w inne czasy.
Jedziecie za Sychrov, super zwiedzanie. Sobotka, zamek. No po prostu jest pełno rzeczy oryginalnych, tak zostawionych jak w 1945 roku to zostawili.
Tak, jak wyszli, taki jest praktycznie zamek i możesz się przenieść w inne czasy. Tutaj się nie przeniesiesz w te czasy, bo tam po prostu było wszystko.
A tutaj 4 mury, jakieś zbiórka mebli z różnych tych i
Tak. No problem jest w tym, że oni po prostu tak samo jak trochę w Polsce, tak? Część rozkradli, część rozkradły Niemcy. Znaczy nie mówię, no bo takie wojny były, tak? Ale po prostu
no nie wiem, jakie tu wojny były tak naprawdę, no ale
no ale no nie, no to nie o to chodzi, no bo wiesz, u nich więcej tych chyba tych trzęsień ziemi, no jakie tu wojny były? No przecież widziałeś zdjęcia w tym, no była wojna, tak?
no była ta wojna w Jugosławii, no nie wiadomo, no w każdym razie
No. No były wojny, no na pewno też rozkradali. Każdy miał tu chrapkę na to, żeby zabrać i te tereny tak naprawdę, bo są wyjątkowe, i te wszystkie na pewno, nie wiem, dobra i tak dalej, no bo to jest bogactwo.
Mhm.
Widziałeś te skrzynie, w których teraz nic nie było, ale skrzynie złota.
no na złoto, skrzynie na złoto.
Widziałeś, jaki tu musiał być bogactwo i przepych, jeżeli takie mury wbudowali, jeżeli wbudowali jakąś głupią fontannę Onufrego, która de facto była jeszcze bardziej zdobiona. Oni tylko tak mniej więcej ją odbudowali, tak? Bo nie było ich stać, żeby tak odbudować po trzęsieniu ziemi. Więc moim zdaniem to, co spadło, to pół rozkradli, rozumiesz, zabrali i tak dalej. No i nie ma, nie.
Miasto piękne, ale za muzea nie ma co płacić. Takie jest nasze zdanie.
Jedynie naprawdę warto zwiedzić mury, ten fort, no to już jak się kupuje ten bilet, no to ten i lepiej przyjechać wtedy, kiedy nie ma sezonu, bo nie dość, że bilet jest 3 razy tańszy, to jeszcze w dodatku da się to zwiedzić, a nie tak w takim upale, w jakim my zwiedzaliśmy.
No. I tu tłumów nie ma takich, nie?
Tak, i tych tłumów nie ma, i w tym upale po prostu tyle czasu. A słońce też na pewno będzie dzień ze słońcem tutaj.
No dobra, czyli takie podsumowanie Dubrownika. Cześć, słuchajcie, idziemy pokazać wam trochę ten kemping. Takie macie parcele, one są podłączone do prądu i do wody w większości. No nie ma tu jakiejś zadbanej takiej szczególnie roślinności, po prostu jest taka, jaka jest, rośnie tak jak rośnie. Kemping jest dość mocno pod górę, aczkolwiek te parcele są wyrównane, więc jest łatwo zaparkować. No niestety do toalety jak chcecie, musicie parę schodków pokonać, nie każdy jest szczególnie z tego zadowolony. Zaraz wam pokażę ten blok, dokładnie, ten blok sanitarny. No i niestety nawet jak macie na kółkach toaletę chemiczną, to musicie ją wnieść po tych schodkach. Ale za to tutaj od razu macie taki chemiczny kibelek. O, no jest bardziej elegancki niż ten w Czarnogórze. Zdecydowanie. Możecie sobie tą toaletę, jest czyściutko generalnie, wymyć. A tutaj zobaczcie zaraz, idziemy na stronę żon. I tutaj macie takie miejsce do zmywania. Po stronie męskiej też jest. Także tutaj, panie feministki, nie obruszajcie się. I tu są takie zlewy. Julka tutaj sobie przygotowała właśnie pranko swoje i będzie prała. A tutaj zobaczcie, kogo mamy. Zobaczcie, tutaj jest takie miejsce, możecie sobie stopy opłukać. No, tutaj jest miejsce do zmywania. Jest bardzo czyściutko, także nie ma problemów. O, mrówki tu chodzą, ale gdzie nie chodzą w sumie. Zobaczcie, przez kemping, właściwie przez jego środek przechodzi taka ulica, która wiedzie na plażę, więc ludzie tutaj normalnie przechodzą, więc on jest taki trochę zdezintegrowany. Za to tutaj macie, zobaczcie, tu zaraz koło myjki, my to nazywamy myjka, macie kosze, no bo niestety trzeba często wyrzucić coś. Szkoda, że tak daleko jest, koło tych zlewów nie ma żadnego kosza. No ten budynek recepcji jest jedynie taki zadbany ładnie w roślinności. No i tak to wygląda. Jest tutaj market, dalej jest restauracja, więc no w teorii takie najpotrzebniejsze produkty można kupić. Oczywiście to nie jest jakiś market typu Lidl, ale zawsze coś jest. Tu jest ulica, a tu jest zaraz wejście na teren kempingu, więc właściwie nie ma żadnego tutaj, to nie jest strzeżone. Tak, dlatego mówię, że ten kemping jest taki zdezintegrowany. To jest część męska, tutaj też macie, jak widzicie, te zlewy. Są troszkę, zobaczcie, no mniej używane. <laughs> Naprawdę, słuchajcie. Te zlewy wyglądają na mniej zużyte niż te na stronie damskiej. Także panowie do roboty. <laughs> I pojedziemy do toalety. Mam nadzieję, że nikogo nie ma, nie ma. O, zobaczcie. Kabina prysznicowa.
Toaleta. Jest generalnie czysto. Tutaj takie macie, zobaczcie, miejsce do mycia pieska. Więc można powiedzieć, że kemping jest przyjazny pieskom. A tutaj możecie sobie zrzucić szarą wodę z kampera i natankować wody. Także takie miejsce. No i co, kochani, słuchajcie, no nie ma tutaj basenu na tym kempingu, tak? Więc to jest jego największy minus. Po drugie, no sieć Valamar no nie słynie z najtańszych kempingów też, więc jest po prostu ten kemping w miarę drogi. No i przez to, że jest drogi, jest po prostu w tej chwili prawie pusty. Słuchajcie, robię jeszcze parę ujęć, jak jest na tym kempingu. Zobaczcie, ludzi jest bardzo niewiele. Te wszystkie parcele są właściwie puste. Tu ktoś stoi, tu ktoś stoi, tu ktoś stoi. Tam, gdzie jest ten znak strzałki takiej niebieskiej, to jest już zamknięta część kempingu, już tam w ogóle nie można wjechać. Oni już nawet tam nie koszą.
W ogóle basen nawet nie ma teraz.
Basen w ogóle chyba na tym kempingu nie było.
Aha, mam mówiła, że jest, tylko że zamknięty. I w hotelowej części jest tylko otwarty.
Taki stary taki, a w hotelowy kosztuje 10 euro za cały dzień od osoby.
Aha.
Więc jest bardzo daleko stąd w sumie. Więc zobaczcie, tamtej części w ogóle nie utrzymują. No i jest parę właściwie kempingów, ale te parcele są po prostu wygodne. Po prostu pojechali z cenami na tych kempingach w Chorwacji już na maksa i ludzie wolą gdzie indziej jechać, na przykład do Włoch. No sorry, jest po prostu konkurencja. No tak wygląda ten kemping. A zobaczcie, co się zrobiło na moim namiocie. No po prostu masę mrówek. Zobaczcie, tutaj w ogóle jakieś mrowisko. Cały namiot jest obleziony mrówkami. No naprawdę, nie wiem, jak ja tu wyglądam w przyczepie.
Bardziej oblegany, oblężony. A tutaj jeszcze większe puchy niż w tamtym.
Tak, tu mama pokazuje babci. A tutaj Maciek w przyczepie, może nie wiem, czy widać. Online z kolegami, słuchajcie.
Tego takiego podświetlonego to nie tutaj.
Minecrafta pocina na laptopie.
O, a to jest po prostu mega. Czekaj, robię tak. Tu Julka tutaj.
A mama pokazuje swoje nagrania babci.
O, spójrz, jakie ładne. Piękne.
Chorwację znamy już tak naprawdę, natomiast nie byliśmy pod Dubrownikiem, więc no tak się nastawiałem na ten Dubrownik, że to jest najładniejsze miasto i ono jest naprawdę super, ale no mamy Split, mamy Trogir, Kotor wygląda jak Dubrownik, Zadar ze swoimi organami morskimi, z tym miejscem takim światła, no jest po prostu równie fajne i ja bym jakoś tak specjalnie nie mówił, że Dubrownik jest najładniejszym miastem w Chorwacji. Zdecydowanie jest najdroższym miastem. Jeszcze chciałem Was zachęcić do zasubskrybowania tego kanału. To nam dodaje motywacji do tego, co robimy, że w ogóle jest sens. No jak chcecie zobaczyć, co zrobimy dalej, gdzie pojedziemy dalej, zasubskrybujcie.
Tak! Zróbcie to.
I dajcie, wiecie co?
I lajka. I oglądajcie do końca, bo tata wtedy statystyki i komentujcie, bo to też podbudza statystyki.
Tak, a nim wyższe statystyki, tym mamy więcej subskrybentów. Nie mamy więcej subskrybentów, tym bardziej nam się chce po prostu to robić, to nagrywać.
Więcej osób znających. Tak. I ja zmontowałem kolejny film.
Także
Zajęło mi to z 2 godziny do 3 od rana. Moje życie to jest jakiś żart.
dobra, na razie.
<laughs>